Głupcy! Czy tak trudno pojąć, że podatki owe dla wspólnego dobra są przeznaczone?
Zacny kuzynie!
Nie ma na ziemi krainy szczęśliwej, gdzie lud podatku od kupna i sprzedaży nie płaci.
Zacny kuzynie! Zapewniam cię, choć teraz w mieście panuje wzburzenie, z czasem poddani na wszystko przystaną. Państwo Werony trzeba silnych rządów.
A może źle mi doradzasz, kanclerzu?
Ależ kuzynie, przecież twój skarbiec pęcznieje.
Przestań, że wreszcie zwać mnie kuzynem!
Wybacz, mości książę.
Cóż tam, panie Szekspir? Z czymże to przychodzisz? Bo jeśli masz mi nowych trosk przysporzyć, to każę cię Parysowi na miejscu przebić.
Jestem do usług, panie.
Nie, panie, sztukę ukończyłem. Zgodnie z twym życzeniem. I rzec muszę, że jest to dzieło wyjątkowej urody.
Znakomicie. Spisałaś się, Angliku.
Starałem się, mój książę.
Dwaj panowie z Werony. Wyborny tytuł! <laughs> Z miejsca widać, o czym rzecz traktuje. Nie tak jak w sztukach tych młodych partaczy, gdzie nic z tytułów wyczytać nie można. Dwaj panowie z Werony! W samo sedno trafia.
Dziękuję, mój książę. Ja już się oddalę.
Stój! A druga sprawa.
Jaka druga, panie?
Jakiś drugi papier w ręku też trzymałeś.
Nie, to prywatne pismo było. To prywatne pismo, tak jak rzekłem.
Co to jest?
Co? Protestacja.
Petycja jeno. Prosilibym doręczyć.
Razem występują na Boga w jakiej sprawie?
Grzywny płacić nie chcą. I teraz przeciw mnie grają w zgodnej harmonii. O, źle się dzieje w państwie Werony.
Wybacz, kuzynie, znaczy się, mości książę, że ośmielę się z tobą nie zgodzić.
Co ty bredzisz?
Wielki to jest sukces twojej polityki. Czyż nie nakazałeś, by nienawistne rody połączył piękny łańcuch pojednania? Co?
Kuzynie, znaczy głupcze, przecież nie o taką zgodę chodzi.
Ale ciężko bardziej wyraźny węzeł zgody niż owo pismo. Właśnie.
Cała Werona przeciw mojej władzy!
Czy ja już mogę się oddalić, książę?
Nie tak prędko, Angliku!
Ty też z nimi spiskujesz!
Nie! Ja wpisywałem jeno, co mi dyktowali. Sam nakazałeś, panie, nakłaniać ich do zgody.
Zabić go?
Odstąp! Posłańcem będzie naszym. Przekażesz im, Angliku, to, co następuje. Jaki dzień dziś mamy?
Właśnie! A wtorek!
A zatem w ten czwartek Romeo Monteki ma poślubić Julię z krwi Kapuleta. Jeśli to uczynią, grzywna będzie im darowana.
Za lekko, kuzynie.
Zamilcz! Jeszcze nie skończyłem. Jeśli jednak do czwartku małżeńskiego węzła nie zawiążą, majątki obu rodów zostaną odebrane i ostatecznie opuszczą Weronę. Zrozumiałeś, Angliku?
Myślę, że tak, książę.
Więc precz z moich oczu i módl się, by ta sztuka przypadła mi do serca.